Pan z wami, nie bójcie się. Tutaj wasz G P S, Gabriel prowadzi skutecznie. Mamy do pokonania pustynię judzką. Powinniśmy się uwinąć w jeden dzień. Chociaż Pan Jezus spędził na niej czterdzieści dni, nic nie jedząc i nie pijąc. A potem był kuszony przez szatana. To te kamienie, których tutaj pełno, Jezus miał przemienić w chleb. A zaraz nieopodal Jerycha wznosi się góra kuszenia, z której szatan pokazał Zbawicielowi wszystkie królestwa ziemi, obiecując władzę nad nimi, jeśli tylko Jezus odda mu pokłon. Na jeszcze jedną próbę wystawił Jezusa, nakazując mu, by skoczył z wysokich murów świątyni w Jerozolimie. Jezus nie uległ pokusom, a pustynia stała się początkiem jego zwycięstwa nad szatanem. Gdzieś tutaj Pan Jezus umiejscowił także miejsce akcji swojej przypowieści o miłosiernym Samarytaninie. Pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko, że go obdarli, ale jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego, odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, będąc w podróży, przechodził również obok niego. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Gdy będziemy w połowie drogi do Jerozolimy, zobaczymy zajazd, który nazywa się Gospoda Miłosiernego Samarytanina. Ta nazwa nawiązuje do przypowieści opowiedzianej przez Jezusa. A jeśli zatrzymamy się kawałeczek wyżej, zobaczymy, że pustynię przecina bardzo głęboka dolina, otoczona niezwykle stromymi skałami. Tutaj ukrywał się przed Saulem król Dawid. Tutaj też pewnie, chroniąc się w dolinie, do której rzadko zaglądało światło, ułożył piękny psalm. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kieruj się do Betlejem.